Integracja systemu Reservado z kalendarzem Google. Pokażemy, jak wprowadzanie nowych rezerwacji, tudzież ich zmiana terminu, czy usuwanie, jak to jest widoczne w kalendarzu Google. Na początku w takim razie się zaloguję. Po zalogowaniu ostatnio integrowałam działalność kosmetyka. Na ten moment mamy tutaj jedną rezerwację na sobotę. Pokażę ją, to jest znowu środa, wtorek, poniedziałek, niedziela, sobota. Jest tutaj faktycznie rezerwacja na godzinę dziesiątą dla pani Ireny W. No, dziesiąta piętnaście, tak. To jest dziesiąta piętnaście, to dziesiąta piętnaście. Dobra, to się zgadza. Dodam teraz nową rezerwację na godzinę dwunastą na przykład. Niech będzie pani Irena na godzinę dwunastą, sobie ją zapiszę. No i zobaczymy tu w kalendarzu. Ona się również pokazała, pani Irena. Teraz tą rezerwację sobie przeniosę. Będzie na poniedziałek na godzinę jedenastą. A w kalendarzu ona nam się... Dobrze, tu już znikła z soboty. Niedziela jest poniedziałek, godzina jedenasta. Zrobię tą rezerwację jako rezerwację cykliczną. No to z poniedziałku, czyli przyszły tydzień. Tą rezerwację zamienię na rezerwację cykliczną. Powtórzymy co jeden dzień, czyli powinien wyjść poniedziałek, wtorek, środa. Zrobimy, kończę się po trzech wystąpieniach. No i w kalendarzu Reservado jest to powtórzenie tego umówienia, tej rezerwacji. Tutaj mamy poniedziałek, wtorek również się pojawiła, środa również się pojawiła. Teraz sobie jedną z tych rezerwacji usunę. System pyta, którą, czy to ma być tylko jedna, czy cały cykl. <clears throat> Usunięty jest wtorek. I w kalendarzu Google mamy środę i wtorek. Momencik. Odświeżymy. No i dobra, mamy wtorek bez. Pokażemy jeszcze widok tygodniowy. Rezerwacje są na jedenastą, tak jest, tylko poniedziałek i, i wtorek. Dobra, teraz w tym samym dniu sobie zróbmy rezerwację do innego specjalisty.
I będziemy mieli w poniedziałek dwie rezerwacje. I tutaj pojawiają się dwie te rezerwacje. Widok dniowy w środa, wtorek, poniedziałek, terapia nastolatka, widok miesięczny. Również tutaj widać jedenasta, jedenasta trzydzieści. Dobra, usuńmy teraz cały ten cykl, który mieliśmy, czyli te pozostałe dwie rezerwacje. Usuń zaznaczone. No i tu nam został już tylko poniedziałek, dwudziesty siódmy i tu również w widoku miesięcznym to, to widać, że się usunęło dzień dwudziesty siódmy mamy. No i tak to mniej więcej ma wyglądać. Dziękuję. Bardzo proszę o stałą integrację.